W przeliczeniu na jednego mieszkańca, o czym pan mówił i pan dobrze o tym także wie, dostaliśmy mniej niż większość krajów naszego regionu. I to jest realny wymiar tego, co pan nazwał najszczęśliwszym dniem w swoim życiu. Jest pan szczęśliwy, ponieważ pana kraj jest biedny i dlatego dostaje pieniądze. Ale sprawa jest jeszcze poważniejsza. Gdy zaczynał pan wydawać pieniądze z obecnej perspektywy budżetowej, pan zaczynał to, bezrobotnych było w Polsce 1 700 000. Po 5 latach największego zastrzyku finansowego w dziejach Polski jest już 2 300 000 bezrobotnych, czyli o 600 tysięcy więcej. Prawie 2 miliony wyjechało za chlebem za granicę, a prawie milion pracuje w szarej strefie. To tak, jakby pan wysłał za te pieniądze na bezrobocie wszystkich zdolnych do pracy mieszkańców Wrocławia, Poznania, Gdańska, Krakowa, Szczecina i Lublina razem wziętych. Gdy pan zaczynał wydawać te pieniądze, wzrost gospodarczy w Polsce był prawie 7%. Po 5 latach wydawania tych pieniędzy jest bliski zeru. Gdy pan zaczynał wydawać te pieniądze, w Polsce były stocznie, firmy budowlane, przemysł ciężki, choćby FSO na Żeraniu. Teraz już tego nie ma, wielu innych zakładów przemysłowych. Więc teraz, gdy pan zapowiada kolejne lata wydawania w ten sposób pieniędzy europejskich, to strach myśleć, co byłoby za kilka lat, gdyby dalej pan rządził Polską. Rok 2018, 3 miliony bezrobotnych w kraju, 4 miliony za granicą, PKB na minus 7% i pusta Polska, pokryta siecią wyprysków autostradowych i obwodnic wokół tych miast, gdzie rządzi Platforma. Czasami mam wrażenie, że pan jest jak Neron. Tak pan kocha Polskę, że aż postanowił ją pan spalić. I po tym wszystkim występ... Pan marszałek, czy mogę prosić o spokój na sali?
Proszę kontynuować.
I po tym wszystkim występuje pan w spocie telewizyjnym w budynku Biblioteki Uniwersyteckiej. Swoją drogą nie wiem dlaczego akurat na uniwersytecie, bo pan moim studentom przecież powiedział, że lepiej być spawaczem niż studentem. I w tym spocie z rozkosznie bezradną miną pyta pan Polaków, na co wydać pieniądze z Unii. To pan nie wie, na co są w Polsce potrzebne pieniądze? To ja panu powiem. Na wszystko. Potrzebne są pieniądze na to, żeby Polacy mogli godnie żyć. By dzieci nie mdlały z głodu w szkołach, by ludzie nie czekali miesiącami na zabiegi lekarskie, by było czym ogrzać domy, by działały koleje i na to, by była praca w godnych warunkach. Jak pan tego nawet nie wie, to prosiłbym, żeby choć raz pan się przesiadł z samolotu, limuzyny albo klimatyzowanego tuskobusa do normalnego busa, w którym ludzie tłuką się po dziurawych drogach lokalnych, aby dojechać do jakiejkolwiek pracy, często wiele kilometrów od swojego domu.